Serdecznie witam Państwa na moim kanale Poeta-uzdrowiciel in Red. Każdy z nas odczuwa potrzebę miłości. Tym bardziej w naszym dzisiejszym, chorym, zakłamanym świecie pełnym strachu i nienawiści. Chcemy być szczęśliwi, lecz jakże często wielu z nas szuka szczęścia tylko w zewnętrznym, materialnym świecie. Ale czy nowe ubrania, fryzury, różne gadżety, suplementy mogą uczynić nasze życie spełnionym? Może tylko na chwilę odnosimy takie wrażenie. Jednak chcąc odnaleźć tu sens i znaczenie życia dla osiągnięcia szczęścia, zdrowia na ciele i umyśle, powinniśmy sięgnąć głębiej, poczuć samego siebie, swoją duchowość, kontakt ze źródłem. Teksty na moim kanale są dla tych, którzy poszukują drogi do siebie lub znajdują się na tej drodze. Jeżeli potrzebują Państwo pomocy, czują się Państwo chorzy, bezradni, nieszczęśliwi, smutni, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, poeta, uzdrowiciel Andrzej Kowalczyk.